Witam Państwa serdecznie na konferencji prasowej Partii KORWiN. Dzisiaj widzimy się przed budynkiem komisarza wyborczego w Krakowie i na temat zbiórki podpisów wypowie się wiceprezes partii KORWiN, a także nasz kandydat w wyborach samorządowych poprzednik na prezydenta miasta Krakowa, pan Konrad Berkowicz. Konradzie, oddaję Ci głos.
Witam Państwa serdecznie. My jesteśmy niewyspani, ale uśmiechnięci, bo liczyliśmy te tysiące głosów do późnych godzin nocnych, tysiące głosów poparcia pod naszą listą kandydatów. Żeby zarejestrować listę, musieliśmy zebrać minimum 5000 w okręgu krakowskim. Zebraliśmy bez problemu znacznie więcej, mimo że jesteśmy partią polityczną, która nie bierze dotacji z budżetu państwa. I właśnie my nie mamy wielkich pieniędzy, nie mamy powiązań z samorządowcami, powiązań ze spółkami Skarbu Państwa, powiązań z wielkimi korporacjami, ale mamy młodych ludzi o wielkich sercach, sercach pełnych woli walki o wolność, woli walki o normalność w tym kraju. I to właśnie dzięki dziesiątkom młodych wolontariuszy mogliśmy bez problemu zebrać te podpisy. Dlatego ja chciałbym w szczególności podziękować dzisiaj koordynatorowi zbiórki podpisów w Okręgu Krakowskim, prezesowi sekcji młodzieżowej Partii KORWiN w Krakowie Grzegorzowi Batorowi. Chciałbym podziękować serdecznie Oli Powadze, która wraz ze swoim zespołem w samym Olkuszu tylko zebrała ponad 1000 głosów. I chciałbym podziękować też Grzegorzowi Nowowiejskiemu, który koordynował zbiórkę podpisów w powiecie krakowskim. Dzięki właśnie takim ludziom Dawid wygra z Goliatem, zmienimy Polskę i zmienimy system. Za chwilę będziemy rejestrować listy. Mamy ponad 5000 podpisów i to wszystko. Dziękuję bardzo.
Czy ktoś z Państwa ma jakieś pytania?
Możemy znać nazwiska kandydatów z waszej listy?
O tym będziemy informować na kolejnej konferencji prasowej. Dziś mogę powiedzieć już, że tak jak jesteśmy dumni z naszych działaczy, wolontariuszy, tak możemy być dumni z naszej listy. O nazwiskach nie powiem, ale będzie na tej liście m.in. dwukrotny lekarz roku, lekarz ordynator, stypendysta Oksfordu, będzie krakowski radca prawny, będą przedsiębiorcy, będą inni prawnicy, będą przedstawiciele stowarzyszeń, które walczą o postulaty, które my zawsze popieraliśmy. Większość ludzi to będą osoby o wykształceniu wyższym i będą również studenci i ludzie, którzy na przykład prowadzą znane lokale w Krakowie. Także będzie o czym mówić, będziemy przedstawiać tych kandydatów na kolejnych konferencjach prasowych.